Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku Korona Geografii zapraszam Was do Azji Wschodniej. Na terenie wschodniej części Azji mamy cztery kraje. Będą to Chiny ze stolicą w Pekinie, Korea Północna, której stolicą jest Phenian, Korea Południowa ze stolicą w Seulu oraz Japonia, której stolicą jest Tokio. Chiny to trzecie pod względem wielkości państwo na świecie. Ten kraj obejmuje powierzchnię niecałe 10 milionów kilometrów kwadratowych. Chiny są równocześnie krajem o największej populacji, największej liczbie ludności. Na terenie Chin mieszka 1 400 000 000 ludzi. Najważniejszymi krainami geograficznymi na terenie Chin będą Wyżyna Tybetańska, Himalaje, również na granicy Chin oraz Nepalu mamy Mount Everest, najwyższy szczyt na kuli ziemskiej z wysokością 8848, a według niektórych źródeł nawet 8850 metrów nad poziomem morza. Inne krainy geograficzne. Kotlina Tarymska i pustynia Taklamakan, góry Tien Shan, Kotlina Dżungarska, pustynia Gobi na granicy chińsko-mongolskiej, Nizina Mandżurska, Nizina Chińska, najgęściej zaludniony obszar w Chinach z bardzo żyznymi glebami madami, góry południowo-chińskie. Najdłuższe rzeki na terenie Chin to Yangtze, trzecia pod względem długości rzeka na świecie, najdłuższa rzeka Azji i oczywiście najdłuższa rzeka w Chinach. Rzeka Żółta, Huanghe, która jest piątą pod względem długości rzeką na świecie. Tutaj na granicy chińsko-rosyjskiej mamy z kolei rzekę Amur. Natomiast w południowej części płynie Mekong, który następnie dociera na Półwysep Indochiński. Wschodnia część Azji oparta jest na morzach. Mamy tutaj chociażby wyspy japońskie, wśród nich Hokkaido, największa wyspa, czyli Honshu, wyspa Shikoku oraz wyspa Kyushu. Do Japonii należą również wyspy Ryukyu, natomiast przed wojną częścią Japonii były również wyspy Kurylskie, Kuryle. Obie Koree to są państwa położone na Półwyspie Koreańskim. Morza, które obmywają wschodnią część Azji, będą to Morze Ochockie, tutaj na wschodzie również Ocean Spokojny, następnie Morze Japońskie, Morze Żółte, Morze Wschodniochińskie oraz Morze Południowochińskie.
Największe miasta wschodniej części Azji. Wśród nich bardzo wiele przykładów znajdziemy na mapie Chin. Między innymi będzie to miasto Pekin, miasta położone nad rzeką Yangtze, między innymi Chongqing, Wuhan i przy ujściu miasto Szanghaj. W południowej części Chin mamy miasto Kanton oraz miasto Hongkong. Największe miasta Półwyspu Koreańskiego to m.in. Seul, Busan oraz Phenian. Największe miasta Japonii to Tokio, Yokohama, Nagoya, Kyoto, Hiroshima oraz Sapporo. Dziękuję bardzo za uwagę.